Ja pie- Netflix.
<laughs> Dzień dobry.
Zaczęło się już?
Już dawno.
Aha, dobra, dzień dobry.
Dzień dobry.
Netflix.
Gdzie ty, czemu jesteś na dachu teraz tak magicznie? Znowu mi winda nie działa, Mati. Jestem u ciebie u góry.
U mnie na dachu jesteś.
Na dachu?
Tak.
Ja nie mam mnie na dachu.
<laughs> Znowu ci się...
O, udało mi się wejść na dach bez umierania.
Znowu ci się winda zepsuła.
Żyję. Ej, bo jest problem, wiesz jaki?
Jaki?
Jak ja stąd zejdę?
<laughs> Windą.
Nie, no ona nie działa u mnie.
Zjeżdżam w dół, nara.
U mnie tu nic nie ma, Mati.
Nara, idę w dół.
Kup helikopter i przyleć po mnie.
Nie mam hajsu.
No to kup.
Nie stać mnie.
Ale się drzewo.
<laughs>
No nie, spadłem.
Życie.
Chciałem powiedzieć, że ten pan już od dwudziestu minut próbuje <laughs> wjechać windą do góry.
No bo mi się buguje winda, nie działa mi winda, u mnie tej windy nie ma.
<laughs>
Ma- Mati mnie wbija w ziemię i potem umieram.
Nie moja wina, że tyle ważę.
To twoja wina, że jesteś gruby.
Cicho.
Gdzie robimy teren?
No, a gdzie chcesz?
No ty wybierzesz. <laughs> Mati poszedł do kwiatka zrobić gówienko.
Kogo ty strzela? Aha.
No.
Nieważne.
Nie zabieraj mi, ja będę smutny wtedy. Kur nie mogę trafić. Leży. Leży, twój oddech jest nieświeży. Ile mam kasy? Nie piszę, to jest najgorsze, że to nie...
A jak może na pociągu będziemy mieszkać, wejdziemy po prostu na niego, co?
Ale tu nie ma pociągu.
Jest.
Tam się nie da dojść, bo jak się wyjdzie poza ulicę miasta, to się wiesz, no co chodzi, to zabije cię to.
Aha.
Z Freezem gram.
Co?
Masz trzy sekundy na wrócenie. Chodź, kupimy sobie nową broń.
No właśnie mam jeden pocisk. Przyda się.
Ty pierwszy robisz unboxing. Tu jest broń. O! O kur...
Au!
Karabinek jest git, nie?
Nie. Snajpa lepsza.
Nie lubisz? No wiem, ale jest na, jak na początek karabinek jest git.
Na początek tak. No jest dobre do zabijania nie, niektórych tych, tych, tych mocniejszych.
No tych mocniejszych, bo może dużo pocisków szybko w nich ładować.
Mogę kupić nową broń? O kur... Ale gówna ptasiego.
<laughs> Ile ich tu jest?
Jedno full auto ich nie ma.
Kupujemy nową broń, czy ulepszamy tą jedną?
Znaczy ja chcę mieć A W P jeszcze, nie?
Mam. <laughs>
No masz A W P? Ile kosztuje amunicja? tysiąc pięćset? Bardzo dużo. Ile kosztuje amunicja?
Trochę.
Dobra, kupić to muszę.
Ja nie mam.
Ja wolę, ja wolę A W P ogólnie.
<laughs> Aha, czekaj, bez karabinu strzelam. Wiesz co, my chyba tak nie trafimy.
Ja ich trafiam.
O, zabiłem jednego.
A ten jeden padaczki dostał, czy co? Mati tam strzela, morduje i strzela. Kurgin. Fiutku. Mati, ja bym kupił jakiegoś kampera, nie wiem co, ale jakiegoś busa chociaż, żeby się na niego wdrapać, wiesz o co chodzi?
Nie. Dobra, ym...
Wiesz, wiesz o co, wiesz o co Tito, nie?
Spoko, spoko. Malucha kupmy.
Malucha? Ale jakiegoś busa.
No. A, to ja mam busa.
Ja też mam busy. To a pochroniłbyś mnie, ja bym kupił busa?
A masz kasę?
Nie wiem, może mnie stać na busa.
No to dawaj, idziemy.
Albo nie, teraz nie, bo to jest mocna fala. Dobra, tak go nie trafię, jak on idzie sobie tam. Albo? Dostał. Ja jestem najlepszym snajperem.
<laughs> To ja się może z, z, z tego tak.
W C S-ie z S S G K, no wiem.
A z nich powinno być więcej kasy, a nie, że tyle samo.
To nie tak, że ty w ogóle nie trafiasz w nich, nie?
Za nami!
Co? Ała, biją mnie. Ej, bo one giną na jeden magazynek z tej broni.
Wiesz co? U mnie nie zginął na magazynek.
Ale musisz w głowę strzelać.
Aha, to nie.
Dobra, mam, dostaliśmy tysiaczka.
Ja idę sobie broń ulepszyć.
Ja mam ulepszoną A W P.
No ja właśnie muszę ulepszyć.
Wana, wana jakiegoś takiego, na którego da się wdrapać.
Ulepszone, amunicji kupione.
No ty osłonisz mnie?
Nie.
Ty fiucie.
No poczekaj, tylko muszę sobie miejscówkę fajną znaleźć.
W ogóle pobrałem lodówkę, więc wiesz.
O kurde, Mati, zaraz giniesz! Zginąłeś!
Jak to? Nie.
Nie, żyjesz. A miałeś farta.
Mam, mam auto, Mati, mam auto. Dasz radę wskoczyć na nie?
Wiesz co? Zabijam ich.
Dobra, wskakuj. Wskakuj szybko.
No to dawaj tu pode mnie.
Mati, wlecieli mi pod koła, wiesz?
No to dawaj do mnie.
Skacz, skacz!
Uuu! Dobra, jestem.
Strzelaj, strzelaj! Zabili mnie. Właź do auta i jedź.
Ale ja żyję.
Albo stań na nim.
Ej, oni biją! <laughs> Oni bili, jak ja na aucie stałem.
Za, za niskie te auto, mówisz?
To nie jest bezpieczne, to auto.
Te, te auto nie, mówisz?
Mm-mm.
Nie, nie opadł, dobra. To pierw ja bym...
Czyli wiadomo, że...
No. Yy, pierw jeden tylko strzela i strzela heady, bo ma się tysiaka wtedy.
A...
Dokładnie tysiąc i ma się od razu na nową broń, wiesz o co chodzi?
Mhm.
To ty strzelasz pierwszy.
C P K.
Pięciu trzeba zabić w głowę, jeśli chodzi o zarobienie na broń.
Dobra, jeden zginął w głowę. A nie widzę kolejnych, wiesz?
Też.
<laughs> Uciekli nam.
Chodź, poszukamy ich.
Idziemy na spacerek. O, o, widzę jednego.
Ale też jest. Goni mnie, pomocy.
No to uciekaj do mnie. Biegnę.
W głowę, w głowę! Za tobą!
<laughs> Nie mogę go trafić.
Musiałem się sam ochronić już.
O Jezu, wiem.
Bo jesteś ułomny.
Wiem, wiem, wiem. A nie chcę tak.
Ten nad nimi strzela, nie?
O co ci chodzi?
To
Co ja nie mówiłem do ciebie.
no, brakuje mi trzysta. Uoo!
No ten w jaja strzela.
Tak, gdzie?
Możesz?
Mogę. No to teraz ty, teraz, teraz ty zabijesz, teraz ty zabijesz.
Teraz ja, teraz ty nie strzelasz.
A czemu do mnie leziesz? Do niego leź.
Gnoju!
Szczerze mówiąc, myślałem, że cię ominie.
Niewychowany! Gdzie oni są? Czuję was. Na moim pośladku.
Spoko, spoko.
Ki.
A da, da się tu w tej grze wyrzucić broń? Oprócz podnoszenia nowej?
Nie.
Aha.
Chyba nie. Nie wiem, chyba nie.
Stać te?
No ty gnoju! Nie, oddawaj to.
<laughs> Tylko gdzie jest moja broń? Czekaj.
No pod tutaj w skrzynce leży.
<laughs> Gdzie jest twoja?
Ale już byłem na ciebie zły.
<laughs> Wiem. Ale oddałbym ci taki tak.
No co ty robisz?
Ło!
A ty dochodzisz czy co?
Ile ich tu jest? <laughs> Dużo ich tam było.
Dobra, chodź, idziemy.
Nie.
No idziemy tam, gdzie można ulepszać.
No idziemy, idziemy.
Ja muszę jednego zabić, żeby sobie broń ulepszyć.
No ja właśnie. Jak ty wszystkich na hita zabijasz.
No bo ja w głowę strzelam, rozsądnie.
Mhm. Tu jest najlepiej mieć bazę.
Tutaj?
No.
Myślisz, żeby autami zaparkować, nie? Tutaj.
A czy ogólnie, nie, nieważne. Mi nawet nie, nie o auto chodziło, tylko ogólnie fajnie to jest.
Ale tutaj, tu, ale nie, tu postawisz auto i nie wejdą, nie?
Z drugiej strony też bo mogę po prostu, nie wiem, czy mogę to przeskoczyć, ale chyba nie.
Tam możemy zaparkować auta, tutaj z jednej strony, tu trochę, te małe cipcipy jakieś.
Tak, tylko że ty...
I by było, i z jednego auta takiego większego by była brama, nie?
Tak, tylko ty tak mówisz, no i tak tego nigdy nie zrobimy.
No zrobimy tak, dopiero teraz to wymyśliłem, debilu. Ja sobie dwa razy już snajperkę ulepszyłem.
Skąd ty nie masz tyle hajs-, hajsu?
Bo bogaty jestem. Wiesz, o co chodzi, bogaty dom kontra biedny dom, nie? Headshot. Co ty, nie, nie umiesz ich zabić? Ła, biją mnie, kurde, no ja.
Ja nie potrafię ich zabić.
No nie potrafię.
Zauważyłem.
Ten, co mu kradnie. <laughs>
<laughs> Mogę sobie ulepszyć, tylko nie wiem, czasami...
O ja, ale ja mogę? Czemu? E, na, dwa razy można tylko snajperkę ulepszyć?
Dwa albo trzy.
Nie, no dwa tylko, na złotą, nie? Ja nie mogę upgrade'ować. Już.
Ja sobie broń, za... ja sobie karabinek zaupgrade'uję.
No ja sobie też kupiłem karabinek teraz. Chodź, chodź, bo teraz będą mocniej. Czyli snajperkę można tylko dwa razy upgrade'nąć. Słabiutko.
Dobra. O nie, słuchawki mi się, czekaj, bo nic nie słyszę. Słyszę?
Jak pamiętasz twoje powiedzenie? Jak ci zaraz rutnę.
No.
<laughs>
Bijecie kiedyś.
Ale dostał salwę.
Oni za dużo wymyśl-, oni za dużo mają H P. Ale za mało dostaje się z nich.
No tak. Dostałeś chyba tyle samo co ze zwykłych.
Się dostajemy tam na końcu tej wygramy, jak wygramy po tysiaku, nie?
No to ja sobie ulepszę karabinek jeszcze. Aha, mam jeden pocisk, fajnie, to, to chyba go nie ulepszę później. Nie, nie, nie będzie mnie stać na ulepszenie.
Mój. No.
Stać, nie stać mnie chyba. Stać mnie!
Ja sobie mogę kupić ulepszone.
Ja też chcę.
Ammo. Okej.
Ale karabinek fajnie wygląda, jak jest ulepszony.
Najlepszy masz już?
No.
Nie, to nie jest najlepszy.
Mm-mm.
Był jeszcze zapalający karabinek.
No to jeszcze jeden upgrade.
Pamiętam, że był jeszcze mocniejszy.
Nie wiem, czy karabinek w ogóle się ulep... Ten, te, opłaca, ale...
Ja mam, ja idę w karabinek i snajperkę.
No ja też, tylko no, na to trzeba mieć hajs.
Kur, nie mogę go trafić, o. Ja jestem najlepszy snajper w mieście. Jedyny, haha.
Jeszcze.
Kur, jak ja ślepy jestem.
<laughs> No wiem. O!
Ten ci bije po dupie.
Weź mnie kogoś dać zabić, a nie.
Nie dam ci nikogo zabić.
Już mi dałeś trzech zabić. Ło! Dużo ich tu było.
Ja no skopy walę, nie?
Mhm.
Dobra.
Dobra, ile mam hajsu, to sobie ulepszę, albo kupię ammo, bo mi się zaraz skończy.
No, też muszę kupić.
Mam ognistego.
Tak?
Ej, a ognistego czasami nie można jeszcze ulepszyć do, do tego, tego celownika lepszego?
Chyba nie.
Dobra, zobaczymy.
Kur, broń sobie przez przypadek kupiłem. I wiesz, taki digiel wyleciał, nie?
O, jaka... <laughs> Haha, no to fajna broń.
No dobra, i tak to było tylko tysiąc dolarów.
W ogóle pada deszcz i ich podpalam, nie?
A ty wiesz, że już mam zapalającego też, nie?
Tak? Ale karabin czy...
No. Snajperki się nie da.
Snajperka taki tak jest dobra, bo taki tak ten...
Ej, może jedną stronę ty chronisz, drugą ja.
To którą ty chronisz?
Ja tą, tą, tą tutaj.
A ty, to ja chronię plecy.
Wiesz, słabo widzę, jeśli mnie podpaliłeś, nie?
Czemu ja zginąłem?
Bo ciebie zabili, wiesz? Wiesz?
Ale bronisz, nie? Tak bronisz, że nie...
To, jak ja... Wiesz, że przez to, że mnie zjarałeś, umarłem?
<laughs> No bo jak mi podchodzisz pod celownik, to się nie dziw.
Ale ty do mnie strzelasz.
Dobra, dawaj jeszcze raz.
Nie, robimy taktykę tą, co mówiłem. Autami zastawiamy. Kupujemy najtańsze gówna i zostawiamy.
To, to, to ty kupujesz auto, ja ulepszam broń. <laughs>
Zbieramy na auta, Mati.
To... no spoko, no to ja idę do... Ta, tam, tam idę.
Ja cię będę chronił.
Tak, tylko że ja muszę mieć kasę, żeby kupić w ogóle jakieś auto.
Zamknij dupę, ja zarabiam.
What?
Dobra, to ja poszukam auta, a ty zdobądź sobie broń.
Nie mam kasy.
Ma, ale masz se zabić ich, żeby zdobyć broń.
Spoko. No to ty patrz, czy coś masz fajnego.
Ile by to kosztowało? osiemset. To już jest tanie.
Ej, zabijam cię! O, jednak nie. Jednak nie. <laughs> Udało mi się cię ubranić.
Tysiąc. Ty pizdo głupia.
<laughs> No teraz cię zabili! Nie, jednak nie. <laughs> Zablokowałem mnie tym swoją grubą dupą. <laughs> Nie mogę się ruszyć.
Potrzebuję tysiąc sześćset kasy.
Zablokowałeś mnie tą swoją grubą dupą, nie mogę się ruszyć przez siebie.
Tak? tysiąc sześćset? Nie.
Oh, news.
Mati!
No.
Zablokowałeś mnie.
Żyjesz?
Tak, ale nie mogę się w ogóle ruszyć.
E, potrzebujemy tysiąc osiemset hajsu, Mati.
O, dziękuję. <laughs>
E, wtedy do, będę, kupię Willisa, nie? I wiesz co on ma?
Co?
Takie działko, które jest dobrze zrobione, że może na nim ktoś siedzieć jeszcze, nie?
No, ja mam takie...
Jeden kieruje, więc będzie można lepiej jeździć, nie?
Ja... Oj, o, ja, ja, mam, ja mam takie fajne autełko, tylko że... Ono jest drogie dosyć. Ile ono kosztuje? Czekaj. Ono kosztuje... To jest takie fajne przeciwlotnicze, można powiedzieć. Ono ma mocne działo.
No wiesz, że umierasz.
To obroń mnie.
A nie, bo one ci nie mogą bić, jak jesteś w garażu chyba.
Nie wiem.
Ile mam? Ej, brakuje mi dwóch zombiaków, zabiję, nie? Chyba? Wyjdź na chwilę z garażu.
No poczekaj.
No ale ty nie kupuj nic.
Ale ja chcę tylko zobaczyć, ile to kosztuje.
Mausa chcesz kupić?
Nie, mouse kosztuje dziesięć tysięcy. To jest trochę za dużo.
Kupimy sobie kiedyś.
Kiedyś tak. O ile w ogóle uda nam się dojść do tego momentu.
Tego, żeby mieć pięćdziesiąt tysięcy? No.
<laughs> To wątpię.
Kiedyś się uda. Mati, możesz mnie osłaniać? Bo jest ich za dużo, wiesz?
A czemu? Dobra, już idę. Ojej, ej, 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 biją mnie.
Ja kupuję Willys, Poniż, dasz radę?
No, tylko ośmiu zostało, nie? Jestem na hita. O! Dobrze, przyciągaj ich do siebie. <laughs> Zrobili.
Zabiłeś mnie. Dał mnie!
Mówiłem, że... Mówiłem, że nie da się zabić.
Trzy tysiące!
<laughs> Mówiłem, że nie da się zabić. A, amunicja mi się skończyła, fajnie.
Ja cię uratowałem. Nienawidzę cię. Nienawidzę cię.
Mówiłem, że nie da się zabić.
Nienawidzę cię.
<laughs> Wiem. Mówiłem, że nie da się zabić w garażu.
Nienawidzę cię. Mówiłem, że chyba nie da się.
No właśnie, no to chciałem to wykorzystać.
No jak przetrwałeś atak dziesięciu zombie, ty, to wiesz.
<laughs> Nie moja wina, że zablokowałeś tam akurat gdzieś.
Nie musiałem do nich strzelać. Ty nie możesz być ochroniającym, nawet nie możesz mieć broni w łapie, bo i tak będziesz strzelał do, będziesz strzelał do sojusznika.
<laughs> Tak, zgadzam się z tym. Ech, dobra, może ostatnia rundka, co?
Nie.
Są trochę lagi na podglądzie.
Masz lagi?
Na podglądzie mam. Czekaj.
To zm-, to, no i ciul.
A teraz? Ej!
Już zdech.
<laughs> Zmieniałem sobie.
No już zdech. Ty nubie.
<laughs> Ej, chyba trochę synchronizacja jest lepsza, bo lepiej trzymasz broni. Tak, no dobra, jednak nie, jednak nie, jednak trzymasz nadal na, no, przy czole.
Bo mam lepszy internet.
Ej, ale cię cofa, ale cię cofa do tyłu.
Ten na pierwszej. Ale mam lepszy internet niż ty.
<laughs> No nie wiem.
Tak, że mam kurde czterdzieści pingu, nie?
Tyle samo. Od, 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 czterdziestu, od czterdziestu do dwudziestu.
Zamknij dupę. Mati, ty nie masz pingu.
No tutaj nie. Bo nie, no nawet nie wiem.
Nie możesz. Na swoim, na swoim serwerze nie możesz mieć pingu.
Ja mam pingu ze... <laughs> Zero pingu mam!
No bo jesteś na swoim... Mati, już zdechłeś? Czy ty już umarłeś?
<laughs>
Czy ty kur już umarłeś?
Chciałem zobaczyć, ile mam pingu.
Za dużo!
Nie wiedziałem, nie wiedziałem, że tak szybko do mnie dobiegną.
Najwidoczniej.
Wierzę w ciebie. A będziesz miał przynajmniej kasę. <laughs>
Kur.
Widzisz, dzięki mnie masz kasę.
Teraz będziesz mnie osłaniał, bo będę musiał szybko Willisa kupić.
No to może ja sobie razem nic nie będę grzebał, co?
No nie grzeb!
<laughs> Zero kasy. <laughs> Zero amunicji. Nie no, amunicję mam niestety.
Szybko, szybko. Jak niestety?
<laughs> No będę musiał cię bronić, jak mam amunicję, jak nie miał, to nie musiałbym. Ej, bo te, ej, ej, bo teraz będzie chyba fala tych, tych, tych mocnych.
I tak byś musiał. Mati, wsiadaj na te działko górne, nie na te tylne. Szybko! Debilu, właź! I strzelaj!
<laughs>
Ma Mati, obracaj tym działkiem.
Jak
Jezu, jak tu się strzela. <laughs> Czemu to zrobi? Ej, bo tak się ciężko sobie powiem ci. Ło, coś ty zrobił. A ty.
Zdjąłem nasze działo, bo jest bezsensowne. No strzelaj do nich!
Strzelam! Które działo zdjąłeś?
No tamte tylne, co mieliśmy przyczepione. No strzelaj dobrze!
<laughs>
Mati, masz pod siedzeniem siedzą ci, a ty do nich nie strzelasz.
Jak to?
W siedzeniu siedzi, nie widzisz go?
<laughs> No nie mogę tak nisko spojrzeć. No bo myślisz, że jak ty jedziesz...
Strzelaj!
No.
Mamy ludzi pod kółkiem.
<laughs> Już nie.
To są dobra, to są zdechli ludzie.
W ogóle ten wszystkim rozjeżdża, nie?
Strzelaj do nich!
No strzelam.
To są Lego dupy. No strzelaj w ich, a nie w nogi.
Ej, bo te działko, te działo nie zabija, chciałem ci powiedzieć.
Jak to nie zabija?
No nie zabija, zobacz.
A może muszę, może musi być właściciel na nim. Czekaj, zamieńmy się.
Nie, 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 nie tu, dobra, <laughs> jedziemy.
No, zamień się.
To działko nie zabija, tylko tyle chciałem ci powiedzieć.
Zabija.
U mnie właśnie nie, u mnie właśnie nie chciało zabijać. Czyli, czyli ty musi być na działku.
Czyli musi być chyba właściciel na działku. He?
Rażbi! Ej, my mamy z tyłu kanister, mam nadzieję, że on nie wybucha.
Ale on nie wybucha chyba.
No, u ciebie zabija, u mnie nie zabija to działko. I driftem!
Dobra, czyli ty będziesz kierowcą. Ty będziesz kierowcą, słyszysz?
Słyszysz?
Mati, czemu hamujesz?
No bo mogę.
Nie możesz, jedź.
Dobra. Jak się rozwalimy, to będzie twoja wina.
Nie możesz. Tylko się nie rozwal, nie?
No. Co chciałbym.
Tylko nie, nie jeźdź mega szybko. Boże, hamuj! Działko wypełnił. Coś ty zrobił?
<laughs>
Coś ty kur zrobił?
Właśnie nic.
Czy nowy... Mati, zastrzel ich, proszę!
No to uciekaj!
Albo rozjedź, nie wiem. Ja nie mam amunicji. Za tobą! Do mnie biegnij!
<laughs> Czemu, czemu ci działko?
Strzelaj do nich. Teraz tylko ty jesteś nadzieją naszą.
Ale ich tu jest! Czemu, czemu ci w ogóle działko odpadło?
Mati, za tobą, za tobą, za tobą.
Co trzeba, trzeba się ruszać.
Dobra. Dun, dun, dun.
Dobra! Dałem poświęcenie!
Tyryryryryryryry. Dawaj, dawaj! Szybko! Broń trzeba sobie kupić.
Mati za tobą!
Mati!
Czemu ci, czemu ci działko odpadło?
Nie wiem, wyleciało, trzeba coś innego kupić. Innego Willisa kupimy, tego sprzedam.
<laughs> W ogóle ja sobie jadę, a to nagle bum, wypada.
Tego sprzedam, osłaniaj mnie. Nie zabijaj tego ostatniego zombie, dobra?
Mhm.
Bo mamy teraz dłu- du- du- dużo czasu, wiesz o co chodzi.
A, on tu jest koło auta.
Nie, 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 nie rób mu nic. Dobra, sprzedałem. Nie zabijaj go. Najlepiej, żebyś go zagrował na siebie, wiesz?
Nie jest zagrowany na mnie, tylko że on mnie zaraz zabije.
No jest zagrowany, jest zagrowany. Uciekaj od niego, uciekaj od niego.
Czemu te zombie takie szybkie są?
Nie wiem.
Ty, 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 ty,
Powiedz mi, że to, co teraz chcę kupić, jest tanie. Ile ty kosztujesz? osiemset, kupuję cię. Mati! To się zepsuło. To nie działa. Nie, nie działa.
<laughs> Sprzedaj to.
Zabiłeś tego zombie?
Nie, jeszcze.
To dobrze.
Mam nadzieję, że na ciebie się zaraz nie zagruje. Coś ty zrespił.
Nie! Kupiłem auto, które ma działko, ale nie strzela.
Mhm.
Nice, nie?
No to ja poczekam sobie, nie?
No, poczekaj.
Ile jest nagrania, czekaj.
Ile masz minut?
No właśnie, dwadzieścia sześć.
To także będziemy koniec.
To tak, to do, do widzenia, nie? Pa. <laughs>
To na razie, trzymajcie się, cześć.
Nie no, jeszcze nie. Jeszcze.
A jakbym, jakbym kupił Fiutomobila?
Nie kupuj tego czegoś.
<laughs>
To się rozpadnie przy pierwszym lepszym zombie, jak go, jak go nadepniesz.
Myślisz?
Tak.
<laughs> W sumie wypierdzielę się po prostu.
Co, co wybuchło?
No też wybuchło. Fajnie. Ja żyję. Ja nie, ja nie żyję, umarłem. No kurwa, zrespiłem, on wybuchł, nie?
<laughs> Właśnie widziałem.
Co to do kury ma być?
Powiedz mi, co to do cholery ma być?
Nie wiem, ale wybuchłeś.
Czemu wszystkie auta, jakie tu respię, wybuchają?
<laughs> Masz pecha.
Denerwuje mnie to jak cholera. Daj mi chociaż sprzedać ten czołg.
A tylko znaleźć siedzenie.
Tu gdzieś było.
<laughs> Ta, pod mapą pewnie. Oj, oj.
Nie no, gdzieś było.
Czekaj, Steama odpaliłem.
Gdzie jest ta strona siedzenia?
A może ja coś kupię, co?
Aż mi się odechciało robić normalnie apokalipsę. Ja idę się zabić.
Nie idź, bo teraz to...
Mati, kończymy odcinek, zdenerwowałem się.
<laughs> Rage.
Żyłka mi pęknie, kur.
Mati Rage Edition.
No, mój zasrany czołg, za którego dałem cztery koła.
Dobra, Mati to... Mati to chodź do mnie. Mati, chodź do mnie, zrobimy pożegnanie.
T trzydzieści cztery kupiłem. T trzydzieści cztery.
Chodź, chodź. Pożegnamy się tutaj.
Pa, kur.
<laughs> Cześć w ogóle. To cię chyba, to cię chyba nie zabiło.
Kur.
<laughs>
Nie mogę tam wejść. Jeszcze, jeszcze gorzej, kur.
Ja to, ja nie. <laughs> Jak to przeżyli? Ej, on też, on, on też, oni też przeżyli to.
Ej, bo te zombiaki tu żyją, nie? Dobra, to koniec odcinka, pa.
Koniec. O. Ja mam zero H P, ale żyję. <laughs>
Wyłączyłeś? Wyłączyłeś?
Nie.
To było.
Dobra. Pa, pa.